Nie można Europy odbudować bez człowieka sumienia. A człowieka sumienia nie można zbudować bez fundamentu chrześcijaństwa. To nauka Jana Pawła II. A tymczasem Europa odrzuciła swoje chrześcijańskie korzenie i uczyniła to w sposób i symboliczny, i bardzo jednoznaczny. W roku 2004, kiedy mimo ogromnych starań i wysiłków Jana Pawła II do samego końca nie chciała się zgodzić, by w preambule rodzącej się wówczas Konstytucji Unii Europejskiej znalazło się imię Boga. Nie było już miejsca i nie ma być miejsca dla Boga i chrześcijaństwa.